Polecam, nie polecam grę Signalis. Grę tę polecę fanom soundtracku, zagadek oraz samego gameplaya znanego z pierwszych Silent Hillów oraz pierwszych części Resident Evil. Polecę ją również osobom lubiącym naśladujący rzeczywistość pixel art w stylu gry Another World. Polecę ją graczom uwielbiającym retro sci-fi w klimatach Łowcy Androidów, serii Alien czy Odysei Kosmicznej. Spodoba się ona zwolennikom enigmatycznego loru i fabuły wymagającej od odbiorcy poważnych rozkmin, a także ludziom lubiącym dark anime poruszające tematykę sztucznej inteligencji. Komu nie polecę Signalis? Signalis nie polecę osobom nieprzepadającym za irracjonalnymi zagadkami oraz lizaniem ścian w celu zdobycia wszystkich kluczowych dla gry przedmiotów. Nie polecę jej graczom, którzy nie lubią ponownego odwiedzania tych samych lokacji. Może ona również nie przypaść do gustu survivalowcom liczącym na liczne boss fighty, ludziom mającym problemy z topornymi modelami celowania i izometrycznymi shooterami, a także graczom, którzy nie lubią czytać, by znaleźć rozwiązania pewnych zagadek. W Signalis zagramy na PC-tach PlayStation 4 i 5, Xbox One, Xbox Series X i S oraz na Nintendo Switch. Za grę zapłacimy od 63 do 140 zł. Grę ogramy również w ramach Game Passa. Czy warto kupić Signalis po jego pełnej cenie? Moim zdaniem jak najbardziej warto. Signalis dosłownie i w przenośni stworzono z miłości do starych retro horrorów i dark anime. Gra stworzona przez zaledwie dwie deweloperki działa zarówno w sferze gameplayowej, jak i fabularnej i sprawia wrażenie, że mamy do czynienia z autentycznym dziełem sztuki. Jednocześnie Signalis potrafi autentycznie przestraszyć, a nawet obrzydzić odbiorcę, poruszając przy tym scenariuszowo bardzo mroczne i poważne tematy. I pomimo, że przeszedłem tę grę w niecałych 15 godzin, należy zaznaczyć, że gra posiada więcej niż jedno zakończenie. W mojej ocenie Signalis to mocne i zasłużone 9 na 10. To rewelacyjna gra i jedna z ciekawszych produkcji, które ograłem w 2022 roku. Polecam, nie polecam grę Signalis.